Siemaneczko, z tej strony Jopuś Czopuś. Dzisiaj pokażę wam, jak skutecznie złożyć mundur. A, nie chce mi się wstawać dzisiaj. Ranek ciężki, lekcje go najgorsze, nie wiem. A, nuda jest, po, po drugie właśnie miałem przejść do oglądania, ale stwierdziłem, że dobra, idę nagrywać, jak złożyć poprawnie mundur. Zapraszamy do oglądania. Poczekajcie chwilę, ja za chwilę do was wrócę. Mamy tu ustawiony już mundur harcerski. E, tak się on oto prezentuje. Kieszonki, mam Katyń, żadnej odznaki, tylko te Katyń, Z H R, wszystko. E, no i zaczynamy składać. E, muszę jakoś ustawić kamerę. Mm. Muszę chyba coś tak ustawić. Nie wiem, czy to będzie idealne. Zobaczę. O. Jest git. E, nic, jak nie będzie nic widać, to mówcie. A jak będzie, to, to wtedy bierzemy oto mundur. Tak. Bierzemy te rękawy do tyłu. Bierzemy to, tako. I tako. I jak chcemy poprawić, to poprawiamy. I właśnie oto mamy taki złożony mundur harcerski. Dokładnie się prezentuje. To jest złożony, a tak wygląda niezłożony. Tak wygląda, taki długi jest. No, e, mam nadzieję, że wam, wam film się podobał. E, dajcie subika, tam jest taki czerwony przycisk tam na dole. E, ma, ma się zamienić w szary. E, I dajcie lajka w górę. Ja się z wami żegnam. Pa!